Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj podrapiemy jednego pewniaczka, a jest to zdrapka extralinie oraz zdrapki jeszcze nie nadrapane na drugą część Fortuna, Diamentowa, Mega Pensja, Neonowe 13 oraz taka mała, szczęśliwa linia, bo super linie się chwilowo skończyły. Przejdźmy właśnie do tego pewniaczka. Ja Wam bardzo dziękuję za odwiedziny pod ostatnim filmem, za komentarze, łapki w górę, za subskrypcję. Ślicznie Wam dziękuję. Symbol, który otwiera mi tą linię pierwszą, mam nadzieję, że nie ostatnią, bo te ekstra linie to tak ostatnio to średnio na jeża to wszystko wychodziło. Aha, kupiłem dwie. Jakby to kogoś interesowało. Jedna była przegrana, druga jest już na pewno wygrana, a zdrapka jest numerem 22. Dobra, i dodrapuję symbol lodów. I tu jest właśnie ta pierwsza utworzona linia, ale lody jeszcze są, nie drapałem, bo chciałem teraz drapać. Dobra, więcej lodów ja przynajmniej nie widzę. Kolejny symbol w tej zdrapuni to jest biedroneczka. Jest jedna biedronka. No, tutaj jeszcze jest jedna. I tutaj jest jeszcze jedna. A możecie napisać w komentarzu, czyja zdrapka z numerem 22 jest ulubiona. Dobra, mamy tak, gwiazdeczkę. Też gwiazdki widzę są. Proszę bardzo. I jeszcze tutaj, o i jeszcze tutaj. No nawet licznie, licznie. Może coś akurat się więcej uda wydrapać. No zobaczymy. A mamy symbol podkowy. Ja już to widzę, drodzy widzowie. Ja już to widzę, tą drugą linię moją wymarzoną. Czyli już jestem na pewno na zero. Bardzo się cieszę, bo w lotto być na zero to już jest sukces. No ale no wiem, jeszcze jest druga część, nie? Odcinka. No dobra, zobaczymy. Nie ma co tam gdybać, spekulować, bo wiadomo, jak to wszystko zawsze wychodzi. A ja mam, co mam? Klapki. O, jest, proszę bardzo, trzecia linia. No to już dawno tak nie miałem w tych moich ulubionych niby, chociaż super linie teraz są też bardzo fajne. Piąteczkę kosztują, fajnie się je drapie i też tam można trafić nieźle. Znaczy nieźle, no 20 zł, no ktoś powie, co to jest 20 zł, ile ty tam wydasz na te zdrapki. To też prawda, to jest też racja, nie? Ale każde wygrane cieszą.
Dobra, i co? Dwa symbole pozostałe do końca. Ja tylko zerknę, czy czegoś nie przegapiłem. A chyba nie. Dobra, mam symbol piłki. Czy piłka gdzieś występuje? Tak, tu jest jedna piłka, ale ona niczego więcej nie wnosi. I ostatni symbol to niech będzie rower. A mamy sakwę. Tak, sakwa jest jedna, sakwa jest druga oraz trzecia. No dobrze, drodzy widzowie, to ja sprawdzam, jaka jest wysokość wygranych właściwie w tej zdrapce. Oczywiście proszę o subskrypcję osoby, które tego jeszcze nie robią. A wygrana dzisiaj pierwsza to 20 zł, bardzo ładnie. Druga wygrana to 10 zł i trzecia wygrana to 10 zł. Czy była jeszcze gdzieś jedna linia? No można wygrać 40 jak najbardziej. Oczywiście mi to zaraz Patrycja sprawdzi, pomoże. Dobra, sprawdźmy kontrolne. Kontrolne są H. Patryczku, kochanie, jakbyś mogła tam w internetach sprawdzić, czy to H to rzeczywiście 40 zł, bo nie byłem przygotowany na taką wielką wygraną. Ha, ha, ha. Dobra. Szczęśliwe linie, tu jest trochę drapania, ale zrobię to bardzo, bardzo szybko. Mamy tak. Serce oraz koronę. Zdrapka jest numerem 95. Dobra, mamy koronę. Gdzie tu jest jeszcze korona? Jest tutaj korona, a oczywiście co, serduszka nie ma. Dobra, nie ma, to nie ma. Mamy sakwę oraz biedronkę. Jest sakwa, jest biedronka. Sakwa, biedronka. Aż mi się humor od razu poprawił. Mam nadzieję, że tam coś przegapiłem, ale chyba nie. Dobra, mamy pik oraz diament. Diament, diament. Tak, tutaj, drodzy widzowie, macie rację, przegapiłem tą koronę. Dobra, kolejne symbole. Ananas oraz krab. Mamy symbol kraba. Pięknie tutaj, ale ananasów ja nie widzę. Kolejne symbole to jest dzwonek oraz gruszka. Tu jest dzwonek, gruszka, coś tutaj nam już otwiera. Dzwonek. I co? 40 zł, dobra, dzięki. Czyli 40 zł potwierdzone. No to nie miałem chyba jeszcze 40 zł, no bo 50 to tak wiadomo, nie? A 40 to nie pamiętam. Dobra, mamy słonia oraz tęczę.
O, tutaj słonie są u samej góry. Fajnie. Kolejne symbole to kwiatek oraz cytryna. Kwiatek, cytryna jest tutaj i jeszcze jest tutaj. A tu było serce. O tak, było tutaj serce. Mówił, że nie ma. A było. Truskawka oraz jabłko. Jest truskawka, jabłko. Tutaj jest jabłko, ale truskawki więcej nie widzę. Kolejne symbole to księżyc oraz klucz. Jest tutaj księżyc, klucza nie ma. Mamy garnek oraz kości. Tutaj jest garnek, kości. Ok, mamy te wisienki i słoneczko. Niestety zdrapka przegrana, nie ma co przedłużać. No ale dobra, to taka mała zdrapka. Dobra, teraz weźmy taką zdrapkę neonowy 13. Zdrapka z numerem znowu 22. Poszukujemy trzynastki po prostu, wygrane się sumują. A ja mam, proszę bardzo, jest trzynastka, czyli jest wygrana. Jest trzynastka, wow! Dwie trzynastki. Myślałem, że będzie tak jak u Wiśniewskich. Pozdrawiam oczywiście serdecznie kanał Dominiki i Radka przy okazji. Zobaczymy, czy oglądają mój odcinek. Czy tam coś napiszą, nie? A jak nie napiszą, to też się nic nie dzieje, bez przesady. Dobra, i co? Jeszcze coś będzie? Nie, tu już więcej nie będzie, ale ja sprawdzam, jakie są wygrane pod tymi trzynastkami. A mam piątaka i piątaka, czyli już jest dyszka. No to bardzo fajnie, kontrolne 3 razy C. No to na kolejny odcinek już będzie na pewno, bo już 5 dych łącznie jest. Jeszcze by pasowało, żeby coś dołożyła. Mega pensja, a potem jeszcze diamentowa fortuna. Zdrapka z numerem 8. Poszukuję swoich wygrywających liczb albo dwa razy napisu pensja. Nie wiem, czy są główne wygrane. Ja się na tym nie skupiam. Nie sprawdzam. A jest tak. 31, 49, 22, 48 oraz 24. Dobra. No to szukam. Drapuję. A pierwsza liczba to jest 26. 27 to jest druga. Mamy 16, 40, 44. To na razie nic z tego jeszcze nic nie wygraliśmy tutaj. 18. Chyba kupię 18, bo rzeczywiście jak tam Renatka pisała, że może zdrapki z numerem 18. Dobra, 18, 21 też nie ma. Oczywiście pozdrawiam Cię, Renatko, bardzo serdecznie. To bardzo miła, sympatyczna, stała widzka. Dobra, a my mamy co? 35 i 32, które też nie występuje. Następnie jest 43, nie ma. 29 nie ma, ale oboków tutaj nie ma. Może coś będzie w końcu. Trójka, znaczy nie oboków, tylko jakaś moja wygrywająca liczba. 38 nie ma. 39 nie ma. I ostatni rząd to jest tak, 47, czyli jest ten obok pierwszy. Wcale nie wyczekiwany tak naprawdę. 41, tu jest 11, tak, bo to drapuję, żeby tej wygranej też nie zdrapać. 46, no niestety wydawać się, tak, jest drugi obok, także ta zdrapka jest przegrana. Kontrolne są GP, czyli są JGP, czyli są różne. No niestety, ta idzie zdrapka do przegranych. Weźmy ostatnią zdrapkę w dzisiejszym odcinku. Jest to diamentowa fortuna. Tutaj poszukuję swoich wygrywających liczb albo worka, a on daje przypisaną do niego kwotę oraz sztabek złota, którą podwajają wygraną. Dobra, a wygrywające liczby to tak: 29, 8, 28, 32 oraz 37. Także tamta extralinia to prawdopodobnie była najwyższa wygrana w paczce, także to perełka. Bo tak to przeważnie 30, a 50, to kto to widział ostatnio. Dobra, a moje wygrywające to tak jest. 34 nie mam. 18, wiadomo, nie ma. 26 nie ma. Piąteczki nie ma. 36 nie ma. Zdrapki sobie sam wybierałem. Mamy szóstkę. Jedyneczkę też nie ma. 39, 31 oboczek, 27, No dobra, to też oboczek i dobra, i tutaj tak, to jest 30, to nie było na pewno, 19 również nie, dwójka, 23 też nie, 21 oczko nie ma i został ostatni rząd do zdrapania. I jest tak, czwórka, 24, 12, 41 oraz 38, czyli zdrapka niestety też jest przegrana, ale to i tak się dzisiaj nic nie dzieje, bo tak, kontrolne SMG. Dobrze, drodzy widzowie, to co? Robimy podsumowanie, a właściwie ja robię to podsumowanie, co tu się dzisiaj udało wygrać. Najpierw dam po prawej stronie zdrapki przegrane, no niestety diamentowa fortuna oraz mega pensja przegrana oraz szczęśliwe linie. Ale za to udało się wygrać tak w neonowym 13 10 zł oraz perełka, można by tak rzec, extralinie 40 zł. Czyli jakby nie liczył, to jestem na plusie delikatnym. Także drodzy widzowie, jeżeli się podobało, to zostawcie po sobie ślad w postaci łapki uniesionej w górę, komentarza. Proszę o subskrypcję osoby, które tego jeszcze nie robią. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was. Cześć!